Jedziesz do Bratysławy na Erasmusa? Jak być może już wiesz, Bratysława to stolica Słowacji i jest ciekawym miejscem na wyjazd na Erasmusa. Niska cena i położenie w centrum Europy to tylko niektóre z powodów, dla których międzynarodowi studenci decydują właśnie tam studiować. Dzisiaj opowiem Wam wszystko, co musicie wiedzieć o tym mieście. Jestem Karolina z Erasmus Play, a Wy oglądacie poradnik Erasmus Play dla studentów w Bratysławie. Dobrze, zacznijmy od podstaw. Jak i gdzie znaleźć mieszkanie?
Ludzie też o to pytają.
W zasadzie mam napisane Michał Jacek Sowik.
Ludzie też, to było najczęstsze pytanie, jak przewijało się wśród setki naprawdę, a właściwie już ponad 1000 pytań, które powinnam ci zadać.
Jeśli zastanawiasz się, czy lepiej jest mieszkać w dzielonym mieszkaniu czy akademiku, powinieneś wiedzieć, że większość studentów w Bratysławie wybiera jednak akademik, których głównie to Mlyny, najsławniejsza studencka rezydencja i przynależy do Uniwersytetu Komeńskiego w Bratysławie. Inne znane rezydencje to na przykład Mlada Garda. Chociaż najbardziej powszechne jest mieszkanie w akademiku, to są też tacy studenci, którzy jednak cenią sobie prywatność, swoją własną przestrzeń i decydują się na wynajem mieszkania. Jeśli Ty także wolisz tą opcję, to pamiętaj, żeby mieszkanka jednak szukać albo blisko centrum, albo blisko Twojej uczelni lub wydziału. W ten sposób zaoszczędzisz czas i pieniądze na dojazdy. Obie opcje są dobre w zależności czego szukasz. Wspólne mieszkanie to dzielenie obowiązków, ale też bliższe relacje, które możesz nawiązać ze współlokatorami. A akademiki to za to więcej ludzi, pewnie jakieś imprezy, no ale jednocześnie mniej swobody. Zresztą wiesz.
W polskich akademikach dzieją się różne dziwne rzeczy.
Jeśli Ty także idziesz do Bratysławy albo do jakiegokolwiek innego miasta na swojego Erasmusa, pamiętaj, że możesz wejść na erasmusplay.com i tam znaleźć wszystkie dostępne, bezpieczne oferty zakwaterowania. Od akademików po pokoje, prywatne stacje i mieszkania. A jeśli masz jakieś wątpliwości co do rezerwacji albo w ogóle chciałbyś skonsultować coś, śmiało możesz do nas napisać. Maila zostawiamy Ci w opisie tego filmiku i możesz nam opowiedzieć o tym, czego szukasz, jakie są Twoje preferencje, Twój budżet i my w przeciągu kilku dni odpowiemy Ci z przykładowymi ofertami, które mogą Cię zainteresować. A jeśli chodzi o punkt, który najbardziej lubimy na tym kanale, i tak mówię to z pustym brzuchem, gastronomia. Słowacka kuchnia jest bogata zarówno w różnorodność, jak i w kalorie. Jak na pewno zauważyłeś, podstawą kuchni słowiańskiej są produkty mleczne, ziemniaki, kapusta i mięsko. I tutaj jest kilka smacznych potraw kuchni słowackiej, które są przygotowane przez połączenie tych składników, takich jak bryndzowe haluski, Ja też nie wiem, jak to się mówi.
Proszę?
Jest to jedno z najpopularniejszych dań i składa się z klusek podawanych sosem przygotowanego z owczego sera, zwanego bryndzą, i często z boczkiem. Popularny jest też swego rodzaju kapuśniak i ziemniakowe placki z mięsem, serem lub grzybami. I wreszcie wypraziany ser, smażony ser, prawda? Zazwyczaj sprzedawane są na ulicznych straganach z frytkami, jakąś sałatką lub chlebem. Jeśli chodzi o imprezowanie w Bratysławie, to jest to dosyć małe miasto. Ale nie da się zwieść, bo nawet w takich małych miejscowościach często właśnie ta studencka atmosfera jest niesamowita i ludzie są bardziej zżyci. I tak z pewnością będziesz balować do białego rana. Od zmierzchu do świtu. Praktycznie każdego dnia odbywa się tu jakaś impreza, a miasto ma wiele fajnych klubów, barów i dyskotek, do których możesz wyjść. Na przykład Deep Club, Trafo, Day and Night Club, La Bomba Club. Inne obowiązkowe miejsca w Bratysławie, w których najczęściej odbywają się imprezy, no to akademiki. Gdzie imprezy też zaczynają się dosyć wcześnie. Wiecie, biforek, żeby wyjść przed imprezą. No bywało się, bywało się.
Myślę, że zajebisty pomysł.
Jeśli chodzi o koszty życia, Bratysława jest jednym z tych tańszych miast. No i super, bo wiadomo, pieniążki zawsze się przydadzą, a dzięki temu będziesz mógł też sobie troszeczkę zaoszczędzić na inne rozrywki, czy po prostu nawet do kieszeni. Średni koszt utrzymania studenta wynosi między 350 tak do 450 euro miesięcznie, ale to oczywiście zależy od wielu czynników i wiadomo, że dojdą tam jeszcze takie rzeczy jak zakupy, rozrywka, jakieś wyjścia, jakieś jedzonko na mieście. Najwięcej pójdzie Ci na zakwaterowanie, no to na to się przygotuj.
No pan się nie martwi.
Nie, ja muszę to opowiedzieć mojej mamusi.
Wspólny pokój w akademiku kosztuje około 80 euro miesięcznie, co jest najtańszą opcją zakwaterowania. Ale oczywiście, jeśli bierzesz pokój i jakąś prywatną stację, może Cię to kosztować około 200 euro miesięcznie, mniej więcej. Jeśli chodzi o transport, dzięki stowarzyszeniom studenckim i różnym zniżkom możesz korzystać z fajnych ofert, na przykład na transport publiczny. Pojedynczy bilet, pojedynczy przejazd to koszt mniej więcej jakieś 50 centów. Jeśli chodzi o miejsca, których nie możesz przegapić w Bratysławie, to jest to stosunkowo małe miasto, ale ma kilka ciekawych i interesujących punktów na swojej mapie. Na przykład Zamek Bratysławski, kwadratowa biała twierdza stojąca na skalistym wzgórzu nad Dunajem w centrum słowackiej stolicy. Po drugie, Kościół Świętej Elżbiety. Jest pomalowany na różne odcienie niebieskiego z odrobiną bieli dla kontrastu. Jest dziełem Odona Lechnera.
Jednego z najwybitniejszych węgierskich architektów. Brama Świętego Michała. Zbudowana około XII wieku, była to jedna z czterech bram, przez które można było dostać się do centrum miasta. Katedra Świętego Marcina znajduje się u podnóża Zamku Bratysławskiego. Katedra została zbudowana pod koniec XIII wieku. I wreszcie Pałac Prezydencki w Bratysławie znajduje się na placu Hadziowo Namestie i jest oficjalną rezydencją prezydenta Słowacji. I oczywiście jedną z największych zalet programu Erasmus jest podróżowanie, więc jak już będziesz na Słowacji, to korzystaj, podróżuj. Miasto jest strategicznie położone w centrum Słowacji. Stamtąd można łatwo poruszać się po całym kraju, ale także do innych krajów europejskich, takich jak Austria, Czechy, Węgry, no i do domku. Najlepszym sposobem na dotarcie do innych miast jest podróż autobusem, jest to także najtańsza opcja. Na przykład dzięki Flixbusowi możesz poruszać się po całej Europie i takie podróże właśnie do innego miasta nie wyniosą Cię więcej niż 10 euro. Możesz znaleźć naprawdę wiele opcji podróży.
Dobra, wiesz co? Biorę.
A jeśli chcesz podróżować gdzieś dalej do innych krajów, to możesz też skorzystać z lotniska w Bratysławie, z którego latują loty do ponad 25 różnych destynacji. Niektóre miasta, które polecamy odwiedzić z Bratysławy, to Wiedeń, który znajduje się zaledwie godzinę drogi autobusem i gdzie można zwiedzić niesamowite pałace, takie jak Pałac Schönbrunn czy Pałac Belwederski. Budapeszt. Miasto pełne historycznych zabytków i budynków, na przykład Parlament czy most łańcuchowy. Graz to austriackie miasto znane ze swojej studenckiej atmosfery, co czyni je idealnym kierunkiem na weekendowy wypad. No i Praga,
Wiesz, mam dla ciebie niespodziankę.
Jaką?
Pojedziemy na zjazd wampirów do Pragi.
Kiedy?
W marcu.
Ale w marcu jest europejska trasa Justina Biebera i bardzo chciałabym go zobaczyć na żywo.
Wolisz Biebera od wampirów?
No, strasznie się wkręciłam.
które oprócz tego, że jest uważana za jedno z najpiękniejszych miast w Europie, jest także jednym z najbardziej polecanych miast na Erasmusa. Można tam zobaczyć Zamek Praski, Most Karola czy Tańczący Dom. I także Brno, które jest drugim najważniejszym miastem w Czechach, jest oddalone o niecałe 2 godziny autobusem. Chociaż może być mniej imponujące niż Praga, to polecamy zwiedzić to miasto i katedrę Świętego Piotra i Pawła. To chyba najbardziej reprezentatywne miejsca warte odwiedzenia. Powiedzmy sobie jeszcze o dodatkowych tipach, których żaden Erasmus nie powinien przegapić. Po pierwsze, zostań członkiem stowarzyszeń studenckich, aby liczyć na różne zniżki i fajne imprezy. A wiecie, pieniążki to trzeba szanować.
Tak!
Dokładnie.
Po drugie, złóż wniosek o Europejską Kartę Ubezpieczenia Zdrowotnego. Jeśli nie wiesz co i jak, gdzie w trawie buczy, to na naszym kanale możesz już znaleźć taki filmik, gdzie właśnie wyjaśniamy, o co z tym chodzi i jak uzyskać taką kartę. I pamiętaj także, że jadąc do krajów, gdzie używa się euro, na przykład takich jak Słowacja, to zaopatrz się w jakąś kartę bez prowizji, aby spokojnie dokonywać transakcji za granicą. A oto dzisiejszy filmik od ekipy Erasmus Play. Mamy nadzieję, że był dla Ciebie pomocny. Nie zapomnij zasubskrybować. Niżej w polu opisu także możesz znaleźć nasze inne media społecznościowe. Do zobaczenia wkrótce z nowymi filmikami. Pa, pa, asystencie. A co mi tam, kierowniczko, należy się dziewczynie, edytuję to wszystko. Niech będzie awansik. Kierowniczko, do widzenia.